Everybody get your fucking hands up.
Jo, siemanko, z tej strony PimpekYT, a dzisiaj sobie gramy z kim?
Ze mną Wiktorem.
No właśnie.
Siemanelo.
Dobra, e, ja zanim, e, zanim jeszcze tam, wiecie, e, robiłem intro, no to Wiktor chyba zabudował, nie, miałeś mocniej zabudować, bo to przecież ci mówiłem.
Nie mówiłeś jak mam.
<laughs> Ale
Bo mi się górą
pyk, do, no to lecisz górą.
Że ja mam nową klawiaturę i wierzę w to się przyzwyczai.
Dobra, jedziesz, nie musisz, nie musisz, lecisz.
Ja!
Dobra, do góry.
Dobra. Buduj się, bo ja przez przypadek spadłem.
Dobra, trzeba do... Widziałeś, że spadłeś. No, trzeba teraz do góry.
No.
Typ przeskoczył. Leci do nas. Szybko. Dobra, nie ma typa. Jeszcze drugi, a ja mam mało H P drugi. Szybko tu chodzi, <laughs> Wiktor Cox. Dobra, ja tu...
No. A nie, nie gra Kamil, bo tu jakiś Kamil umarł.
Jaki Kamil? A Kamil nie ma wam...
Ej, dołem idzie!
O nie, nie widziałem.
Kurde, spadłem.
Ja jeszcze, ja jeszcze na szczęście żyję. E, bo, czekaj. E, e, dobra, kamera mi się źle obleciała. <laughs> Co ja gadam? Wiktor, pomszczę cię. Niszczę imbela. A wojnie. No nie.
Dawaj.
Chcia, chciałem, chciałem wyjść, ale nie udało mi się.
No ta runda niestety nie wyszła.
No właśnie. Ej, a widziałeś mojego skina?
Widziałem, widziałem.
A ty jakiego masz? Ty nie masz.
Ja jeszcze nie mam.
Patrz, patrz, za tobą jestem. Zaczekaj, tu, widzisz? Skar, skar.
Bo ja muszę sobie zmienić antywirusa.
Aha, zapomniałem tu. Widzisz takiego mam skina? Ej, Teletubiś, patrz! Teletubiś! <laughs> Widziałeś typa? Teletubiś! No, widzisz mnie? Jestem przed tobą.
No.
No, mam pelerynkę, popatrz.
Dobra.
Dobra, to ja już lecę do teamu, a ty będę, buduj, zabuduj będę może e, gliną, dobra?
Dobra, dawaj, leć. Ja wiem, czy mam budować. Bóg, zaczekaj na chwilkę.
Słyszałem.
Dwa.
Dobra, wróciłem, musiałem załatwić sprawę.
I hop. Dobra.
Po nagraniu ci powiem, o co chodziło.
Słyszałem. Wiem, słyszałem.
A jak wiesz, no to nie mów, dobra?
O nie! E, widzowie, odpaliło mi się na ekranie, że za dużo razy shifta kliknąłem. Ja nie wiem.
No. Ja muszę sobie w ustawieniach to ustawić. Żeby mi się to nie ustawiało.
Po... Po odcinku mi powiesz jak.
Nie ma biedronka, nie ma ogonka. Ty, to są słabiaki.
Nie gadaj.
Ja jednemu naklepem.
Drugi!
Nie mają wyra.
Nie ma... I typka też jednego nie mają.
Ty, a wiesz, jakie to były słabiaki? Ja jednego na pół serduszku sklepem.
No nie! Ma typ jeden H P, a ja zginąłem, szybko lecę. Nie zabierzesz mi killa. On ma dziesięć golda, bo ten, ty, ten typ, co go zepchnąłem, to miał dziesięć golda.
Nie!
On ma dziesięć golda. Ty ma, ma żelazną zbrojkę?
To jest!
Jest! Pewnie na górze! Góra, góra, góra! Jest! Nie kupił zbrojki! Goń go z drugiej! Na dół! Ja idę z drugiej strony!
Dawaj frajera.
Co? Gdzie on jest?
Za bazą. Nie ma go! Dziękuję.
Dobra, to ja, ja kupuję.
Mam dziesięć golda.
Daj mi jednego, proszę.
W skrzynce są u nas.
Aha, no to już nie trzeba, bo sobie kupiłem zbrojkę.
Serio, ja lecę.
Eee, Wiktor, mam dla ciebie tu mieczyk, chodź, żelazny.
To dawaj mi, zaczekaj, bo ja sobie kupuję zbrojkę. Yy, zbroja.
Eee, wyrzucę ci tu. <laughs> Proszę bardzo.
Wełna, fireballik. Mam dwa firebole.
To daj jednego.
Zaczekaj, mam trzy.
A no to ty se weź, daj mi jednego, a ty se weź te dwa, bo to ty kupowałeś.
Leży w bazie.
Gdzie jest?
Gdzie masz dla mnie mieczyk?
<laughs> Wyrzuciłem ci tutaj.
O!
<laughs>
To nie jest żelazny, wiesz?
Wiem. Dobra, buduję się na diaksy.
Weź się ogarnij.
Albo na środek, dobra.
Kurde, czemu ja gram starą klawiaturą? Lol.
Czekajcie.
Rozumie, rozumiesz?
No. Dobra, my już jesteśmy na środek dobudowani.
Ja, gdzie są diaksy tak w ogóle tu?
E, po boku, tutaj, to. To coś to diaksy.
Gdzie?
To. Widzisz to małe? To się buduj tu stąd.
A, dobra.
A ja lecę na środek.
Filip,
Co jest?
popatrz na mnie.
O! Co to? Co ty zrobiłeś?
Co?
Co ty? Co ty zrobiłeś? Nagle mnie zginęło.
Nie wiem. U mnie ty zginąłeś.
Na... No ja też zginąłem. Czemu zginąłem? Co to haker jest?
Może ci ktoś z łuku zabił?
Nie, ja miałem całe życie. A ja i nagle patrzę, kurde, zginąłem.
Ja też. Taki what? Czemu Filip?
A ty jesteś na... Jak, jak ja zginąłem? Co to było?
Patrz, nawet mam dwa firebole, patrz, jeden, drugi.
A, a ja... Ty, a gdzie jest mój fireball? Daj mi.
No bo zginąłeś.
To daj mi jednego, bo nie wiem co. Daj mi jednego.
Mam dwa M.
Co ja mam? Dobra.
Dawaj tego różowego.
No to, no, no, ja lecę tu.
Dawaj go.
Gdzie on jest? Tu jest, daj go, daj go, drugi!
To ja mam dwa M, wiesz?
Dobra, wysadziłem im fireballa na... Dobra, uciekaj do bazy. Szybko, go, go, go.
Nie odbił ktoś.
Dobra, piękny.
Dawaj. Gdzie jesteś?
Mamy już... Łuk mamy w bazie. Czekaj. Coś kupuję.
Mogę ci dać dwa golda, cztery.
To dawaj na strzały.
Jeszcze dwa.
To daj.
Jeszcze jedną.
Rzuć. Dobra, patrz. Patrz na nas. Wejdź do naszej skrzynki. Jesteś? Py...
No. Po co tyle wełny? Mogłeś fireballe kupować.
Kurde. Ty, lecimy po obsa. Spox, ty zbieraj dwa M teraz, a ja zbieram dwa M i później...
Nie, ty musisz cztery.
To ty, a ty zbierz dwa.
A chcę tu schody zrobić, typie.
To już mam dwa. Ej, mam już cztery. <laughs> Wiktor, lecisz tam po M.
Ile masz? Zostaw, zostaw! Ile masz?
Cztery.
To uciekaj!
Ja ci tu rzucam bloki.
Ale ja mam! Nie rób schodków nigdy tu.
Dobra.
A to ja jedno tu zrobię.
Baza, baza. Dobra, ty stawiaj opsa, ja ci...
Nie!
Padłeś?
Tak.
Dobra, wezmę te M trzy do prywatnej skrzynki mojej, żeby jakby co to nikt jej tutaj nie zabrał, jakby ktoś przyszedł. I teraz idę po te dwa jeszcze i będziemy mieli...
No właśnie.
I...
A gdzie są te dwa?
Spadłeś! No nie!
Ale co były w skrzynce?
No, wziąłem je.
A to ile masz?
E, sześć mam w mojej prywatnej.
A trzeba mieć osiem. Kurde, łuk!
To ja mam łuk.
Ze sobą?
E, nie, w skrzynce naszej prywatnej. No.
Ja go rzucę.
No, nie. Masz jakiś fireball?
Nie ma! Ratuj!
Kupuję fireballa. Gdzie on jest? Spadł! Jeszcze drugi!
Ratuj!
Dobra, jednego. Jeszcze drugi! No nie, haker! Daj go! Jak tak szybko?
Bo on miał kilo drewniany.
Dobra, go.
Mam czterdzieści jeden!
Lecimy. Czego? Czego masz czterdzieści jeden?
Zobaczysz. Masz.
Daj. Co? Co tu ma? Ile? Cztery!
Masz, Filip!
O, ty wie! To ja lecę nam zrobić już knockback.
Zaczekaj jeszcze! Masz!
No kurde, to znowu. O, dobra. Czekaj. Pyk. Ja mam jeszcze T N T jedno, to ci mogę dać, masz. Masz, jakbyś chciał kogoś rozwalić?
Dzięki. A masz trochę wełny?
No mogę ci dać trzydzieści osiem, masz.
To daj.
Masz tu, wyrzuć.
Idealnie, bo ja będę miał wtedy staka. Już, już.
No nie, zniknęły mi dwa bloki pod nogami. Kur...
No. Ej, a wiesz, że nagrywasz?
No wiem. Dobra, ludzie, co...
Nie ma Biedronka, nie ma ogonka.
Nie ma. <laughs> Nie.
Nie ma Biedronka.
No nie, uratował się! Teraz łuk, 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 łuk. Łuk!
Nie mam.
To weź ze skrzynki.
Nie mamy, bo straciłem.
Dobra, daję.
Haker, haker.
Dałem następną rundę. Ile tu je-, jeszcze ta runda? I skończymy odcinek, bo już dwanaście minut trwa.
No.
I później nagramy drugi.
Jaki?
No zresztą.
To na zapas może nagramy kilka.
No, no kilka na zapas. To dobra, taki, taka sama taktyka, buduj beda gliną, a ja już lecę do teamu. I później ich rozwalamy.
Teraz jesteśmy różowi, najlepszy kolor.
No właśnie, ludzie, jak jesteście różowi, to wygracie rundę.
No.
Kurde, gliny nie kupuję.
Eee...
Muszę sobie tą przejściówkę kupić.
No nie, zniknął mi blok. Ej, typ ma, typ umie Godbridge'a, typ umie Godbridge'a, powtarzam, typ umie Godbridge'a. Jest u nas już! O Boże, dzięki, ty dzięki!
Ale z pieprza.
No, co? Haker.
Filip! Coś ty mówiłeś?
Nie, nie mają tego. Kilofani tego. No nie, jak oni to robią?
No ratuj!
Nie zabijecie go!
Dobra, y, to już był koniec, widzowie.
Do widzenia. Pa!
No na